Jak każda kobieta, lubię sama sobie czasami zrobić prezent. Kupiłam tablet, o którym marzyłam już od dłuższego czasu. Używam na co dzień poczty, dosyć często podróżuję, pochodzę ze Śląska, więc przemieszczam się bardzo często pomiędzy Warszawą a Śląskiem, więc w drodze również oczywiście jestem w pełni dostępna, a przy okazji robię to, co lubię najbardziej, po pracy oglądam filmy. Jakość filmów po prostu na tym tablecie jest super. Robiąc sobie prezent, mogłam zrobić prezent drugiej osobie. Tym bardziej, że do wyboru był dokładnie produkt, którym byłam już od pewnego czasu zainteresowana, szukając prezentu dla chrześniaka. Walkman bezprzewodowy. Jak wróciłam z zakupów, na drugi dzień puściłam od razu plotkę w pracy, że Sony Centre ma bardzo fajną ofertę świąteczną. Pochwaliłam się, co kupiłam dla siebie, co kupiłam dla mojego chrześniaka. Bardzo im się to spodobało, bardzo zaciekawiło, co Sony Centre oferuje oprócz prezentu głównego jako prezent dodatkowy. Więc sądzę, że nie będę jedyną osobą, która z tej promocji skorzysta. Wow, szczęścia chodzą parami.